To jest długopis PenFriend. PenFriend służy do oznakowywania przestrzeni. Umożliwia nagranie naszego głosu na specjalnych naklejkach, które przyklejamy do produktów, które chcemy oznakować. Mogą to być produkty typu przyprawy, ale również mogą to być oznakowane ubrania, na przykład używając naklejek do pranej odzieży możemy oznakować ubrania, w jakim są kolorze oraz w jakiej temperaturze je prać. PenFriend może nam posłużyć do nagrywania ważnych informacji w kalendarzu, na przykład przypomnienie o spotkaniu. Jak nagrywamy? Najeżdżamy długopisem na naklejkę, włącza się światełko, które informuje o tym, że długopis znalazł kod kreskowy. Przytrzymujemy guzik nagrywania. Spotkanie o 15. Nagrałam informację o tym, że spotkanie odbywa się o godzinie 15. Wkleję karteczkę do kalendarza i po najechaniu długopisem spotkanie o 15. PenFriend odczytał mi moje nagranie.